Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej, jakie mają miejsce w związku z wojną na Ukrainie, zainspirowały mnie do przygotowania materiału na temat obrony powietrznej Polski. Oczywiście, jako że zajmuję się historią Wojska Polskiego, to chciałbym Wam przedstawić historię obrony powietrznej Polski od zakończenia drugiej wojny światowej po lata dziewięćdziesiąte. W pierwszym odcinku przedstawiłem początki rozwoju systemu. Dzisiaj będę kontynuował swoją opowieść. Serdecznie zapraszam. Proszę o subskrybowanie mojego kanału i lajkowanie. Bardzo też Was proszę o komentarze. Jak już mówiłem, na początku lat pięćdziesiątych zbudowano w Polsce bardzo prymitywny system rozpoznania sytuacji powietrznej, oparty na dodatek o bardzo ubogą sieć posterunków obserwacyjno-meldunkowych. Oczywistym było, że taki system nie zapewnia właściwego rozpoznania, ale także nie pozwala na efektywne zarządzanie posiadanymi środkami czynnej obrony przeciwlotniczej, a przede wszystkim lotnictwem myśliwskim. Oczywistym było, że sytuację może zmienić wprowadzenie na wyposażenie wojsk obrony powietrznej kraju stacji radiolokacyjnych. Pierwsze stacje trafiły do Wojska Polskiego już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Były to amerykańskie urządzenia, które Armia Czerwona otrzymała w latach drugiej wojny światowej. Pierwsza jednostka powstała już rok później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym w Bemowie koło Warszawy. Była to szósta samodzielna kompania radarowa w składzie wojsk lotniczych. Kadrę dla jednostek rozpoznania radiolokacyjnego zapewnić miała utworzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Beniaminowie koło Warszawy Oficerska Szkoła Radiotechniczna Wojsk Obrony Przeciwlotniczej obszaru kraju. Pierwsi absolwenci opuścili szkołę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, a rok później szkoła została przeniesiona do Jeleniej Góry, gdzie już pozostała do czasu rozwiązania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wprowadzenie stacji radiolokacyjnych wymagało dokonania reorganizacji dotychczasowych jednostek obserwacyjno-meldunkowych. W marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku na bazie czterdziestego dziewiątego Batalionu w Wałczu sformowano ósmy samodzielny pułk obserwacyjno-meldunkowy ze sztabem w Bydgoszczy. Jednocześnie w kwietniu tego roku pułk otrzymał pierwsze stacje radiolokacyjne, dwie typu P dwadzieścia i sześć typu P trzy i P trzy A. Radar wczesnego ostrzegania P trzy powstał jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a jego mobilna wersja P trzy A w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Pracował na falach metrowych, pozwalał wykrywać cele na pułapie do sześciu kilometrów z odległości do stu sześćdziesięciu kilometrów. Cele na pułapie jednego kilometra wykrywał z odległości do trzydziestu pięciu kilometrów. Radar P dwadzieścia powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, pracował na falach centymetrowych, pozwalał wykrywać cele na pułapie do jedenastu kilometrów z odległości do dwustu kilometrów.
Radary te zapewniały rozpoznanie celów powietrznych i naprowadzenie samolotów myśliwskich. Były radarami określającymi trzy współrzędne: azymut, odległość i wysokość. Aczkolwiek trzeba dodać, że błąd pomiaru radaru P trzy według danych rosyjskich mógł wynosić w azymucie jeden przecinek trzy stopnie. Przy celu w odległości stu kilometrów błąd w pomiarze mógł wynieść kilka kilometrów. A według tych samych danych błąd pomiaru odległości mógł wynosić nawet blisko jednego kilometra. W składzie pułku weszło sześć kompanii obserwacyjno-meldunkowych oraz cztery kompanie radiotechniczne. Babie Doły, Duninowo koło Ustki, Chynowo na wyspie Wolin i Chojnice. Każda z kompanii dysponowała jedną stacją typu P trzy i jedną stacją typu P dwadzieścia. W następnych latach w miarę wprowadzenia większej ilości sprzętu utworzono następne kompanie radiotechniczne w Wałczu i Grudziądzu. Utworzono w ten sposób podwójną linię posterunków ostrzegających o zagrożeniu ze strony wybrzeża. Następną jednostką Wojsk Obrony Powietrznej kraju, która została wyposażona w stacje radiolokacyjne, była sformowana w czerwcu pięćdziesiątego trzeciego roku w Warszawie dziewiąta Samodzielna Kompania Radiotechniczna. Następna reorganizacja jednostek obserwacyjno-meldunkowych miała miejsce w październiku pięćdziesiątego czwartego roku. W celu wzmocnienia ochrony granicy północnej z części pododdziałów ósmego Pułku utworzono nowy osiemnasty Samodzielny Pułk Obserwacyjno-Meldunkowy ze sztabem w Mrzeżynie. Miał on osłaniać zachodni odcinek wybrzeża. Jednocześnie na bazie trzydziestego pierwszego Batalionu Obserwacyjno-Meldunkowego sformowano dwudziesty drugi Samodzielny Pułk Obserwacyjno-Meldunkowy we Wrocławiu z zadaniem ochrony granicy zachodniej. A dotychczasowy dwudziesty piąty Batalion Obserwacyjno-Meldunkowy przeformowano na czternasty Samodzielny Pułk Obserwacyjno-Meldunkowy w Zabrzu, a następnie w Krakowie. Miał on osłaniać granicę południową. W wymienionych jednostkach sukcesywnie wprowadzono sprzęt radiolokacyjny i eliminowano posterunki obserwacji wzrokowej, co ostatecznie udało się dokonać w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Wówczas to ósmy Pułk posiadał jedenaście kompanii radiotechnicznych, a pułki czternasty, osiemnasty i dwudziesty drugi po siedem kompanii. Nieco wcześniej, bo w grudniu pięćdziesiątego piątego roku, pułki obserwacyjno-meldunkowe przemianowano na pułki radiotechniczne. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku na bazie dziewiątej Samodzielnej Kompanii z Warszawy sformowano najpierw szósty Batalion, a później szósty Pułk Radiotechniczny w Radliowie koło Warszawy. Miał on na stanie sześć kompanii. Przy czym to wymaga podkreślenia. Oprócz Wojsk Obrony Powietrznej kraju, które przedstawiam, jednostki radiotechniczne wyposażone w stacje radiolokacyjne były formowane również w wojskach lotnictwa operacyjnego, wojskach lądowych, a nawet w marynarce wojennej, gdzie stworzono system obserwacji brzegowej.
Budowa systemu rozpoznania radiolokacyjnego trwała dość długo. Główną przyczyną takiego stanu rzeczy były trudności w pozyskiwaniu sprzętu ze Związku Radzieckiego. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w wyposażeniu było tylko trzydzieści dwie stacje, a blisko dwa lata później, pod koniec pięćdziesiątego szóstego, zaledwie sześćdziesiąt siedem stacji. Wśród nich było siedemnaście stacji typu P dwadzieścia, trzynaście P dziesięć, dwadzieścia trzy P osiem i czternaście P trzy i P trzy A. Pojawiły się nowe stacje typu P osiem i P dziesięć, będące rozwinięciem wcześniejszej stacji typu P trzy. Jak już mówiłem w pierwszym odcinku, budowę czynnego systemu obrony powietrznej zapoczątkowano w pięćdziesiątym roku, gdy to osiemdziesiąty szósty Pułk Artylerii Przeciwlotniczej wydzielono z wojsk lądowych i podporządkowano dowództwu obrony przeciwlotniczej odpowiedzialnej za obronę powietrzną kraju. Pułk ten przeniesiono do Legionowa i na jego bazie rozpoczęto formowanie dziewiątej Dywizji Artylerii Obrony Przeciwlotniczej w składzie czterech pułków: sześćdziesiątego czwartego, osiemdziesiątego szóstego, osiemdziesiątego siódmego i dziewięćdziesiątego czwartego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wszystkie te pułki rozlokowano na terenie Warszawy. W grudniu pięćdziesiątego roku rozpoczęto formować siódmy Korpus Artylerii Przeciwlotniczej ze sztabem w Bobrownikach koło Bytomia. Zadaniem korpusu była obrona rejonów przemysłowych Górnego i Dolnego Śląska. W jego składzie znalazło się siedem pułków rozmieszczonych na południu Polski. Jednakże dowodzenie związkiem rozmieszczonym na jednej trzeciej terytorium Polski przy ówczesnych środkach łączności w praktyce okazało się bardzo trudne. Dlatego też jeszcze w pięćdziesiątym drugim roku korpus rozformowano, a w jego miejsce utworzono dwie dywizje. Trzynastą dywizję ze sztabem w Bytomiu w składzie osiemdziesiąty piąty Pułk w Wełnowcu koło Katowic, osiemdziesiąty dziewiąty Pułk w Chorzowie, dziewięćdziesiąty Pułk w Węgrzycach koło Krakowa, dziewięćdziesiąty szósty Pułk w Bytomiu i dziewięćdziesiąty siódmy Pułk w Będzinie. Oraz piętnastą dywizję ze sztabem we Wrocławiu w składzie trzeci Pułk w Zgierzu, czternasty Pułk w Poznaniu, dziewięćdziesiąty ósmy Pułk we Wrocławiu i dziewięćdziesiąty dziewiąty Pułk w Ząbkowicach Śląskich. Jednocześnie sformowano kilka samodzielnych pułków: sto piętnasty Pułk w Nisku, sto dwudziesty dziewiąty w Szczecinie i sto trzydziesty szósty w Mrzeżynie, później przeniesiony do Bydgoszczy. Sformowano także sześćdziesiąty Pułk w Gdyni, ale już w pięćdziesiątym drugim roku oddział ten został przeniesiony do Marynarki Wojennej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku rozformowano piętnastą Dywizję, a jej dziewięćdziesiąty dziewiąty Pułk z Ząbkowic Śląskich przeniesiono do wojsk lądowych, a pozostałe pułki usamodzielniono. Przed rozpoczęciem procesu rakietyzacji artylerii przeciwlotniczej dysponowano więc dwoma dywizjami z ośmioma pułkami i siedmioma samodzielnymi pułkami.
Dwa pułki były pułkami małego kalibru uzbrojonymi w działa trzydziestosiedmiomilimetrowe, a pozostałe pułkami średniego kalibru uzbrojonymi w działa osiemdziesięciopięciomilimetrowe. Początkowo w pułkach były po dwadzieścia cztery trzydzieści sześć armat, a później ich ilość zwiększono nawet do pięćdziesięciu czterech. Dla współpracy z artylerią przeciwlotniczą i lotnictwem myśliwskim sformowano w pięćdziesiątym pierwszym roku w Skierniewicach sto czterdziesty drugi Pułk Reflektorów Przeciwlotniczych Obrony Przeciwlotniczej, ale z uwagi na małą przydatność szybko zredukowano go do rozmiarów batalionu, a w pięćdziesiątym siódmym roku rozformowano całkowicie. Podstawowym uzbrojeniem były armaty przeciwlotnicze wzór trzydzieści dziewięć kaliber trzydzieści siedem milimetrów i armaty przeciwlotnicze wzór trzydzieści dziewięć kaliber osiemdziesiąt pięć milimetrów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w ewidencji było osiemdziesiąt pięć armat kaliber osiemdziesiąt pięć milimetrów i dwieście dziewięćdziesiąt sześć armat trzydziestosiedmiomilimetrowych. Były to mocno wyeksploatowane armaty produkcji wojennej. Rozbudowa artylerii przeciwlotniczej wymagała dostaw odpowiedniej ilości sprzętu i w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego importowano ze Związku Radzieckiego dwieście pięćdziesiąt pięć armat, a w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego wyprodukowano w Hucie Stalowa Wola łącznie dwieście siedemdziesiąt siedem dział przeciwlotniczych kaliber trzydzieści siedem i osiemdziesiąt pięć milimetrów. Część z tego sprzętu trafiła do Wojsk Obrony Powietrznej. pierwszego stycznia pięćdziesiątego szóstego roku było tam łącznie pięćset sześćdziesiąt dwa działa. W zakresie urządzeń naprowadzenia armat przeciwlotniczych w pięćdziesiątym czwartym roku do jednostek trafiły pierwsze artyleryjskie stacje radiolokacyjne typu S O N cztery z rosyjskiego Stacja Orudnej Nawodki. Były to kopie sprzętu amerykańskiego dostarczone do Związku Sowieckiego w latach drugiej wojny światowej. Zasięg stacji wynosił pięćdziesiąt pięć kilometrów przy szukaniu i trzydzieści pięć kilometrów przy automatycznym śledzeniu dla celu na pułapie czterech kilometrów. Stacja pozwalała określać współrzędne celu i przekazywać je do przelicznika baterii armat przeciwlotniczych. Ze stacjami tymi współpracowały radary wstępnego wykrywania typu P osiem, które również wprowadzono do jednostek artylerii przeciwlotniczej. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku stacje typu S O N były produkowane na licencji w Polsce. Oprócz wojsk radiotechnicznych i artylerii przeciwlotniczej trzecim istotnym elementem systemu było lotnictwo myśliwskie. Aż do połączenia Wojsk Obrony Przeciwlotniczej obszaru kraju z wojskami lotniczymi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku lotnictwo myśliwskie współpracowało z systemem obrony powietrznej Polski w sposób pośredni, co powodowało wiele problemów organizacyjnych i operacyjnych, pogłębianych dodatkowo przez zawodne środki łączności. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w naszych wojskach lotniczych były zaledwie trzy pułki lotnictwa myśliwskiego. Pierwszy w Modlinie, drugi pułk w Krakowie i trzeci w Babich Dołach.
Jednostki te wyposażone były w łącznie około sto pięćdziesiąt samolotów typu Jak dziewięć. Trzeci pułk i sformowana w Wicku Morskim samodzielna eskadra lotnictwa Marynarki Wojennej od początku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w ramach współdziałania z lotnictwem sowieckim ochraniały przestrzeń powietrzną nad naszym wschodnim wybrzeżem Morza Bałtyckiego. Dane o sytuacji powietrznej do polskich jednostek były przekazywane przez sowieckie systemy rozpoznania radiolokacyjnego rozmieszczone nad Bałtykiem. Jednocześnie radziecka dywizja lotnictwa myśliwskiego Floty Bałtyckiej, operująca z lotnisk północno-zachodniej Polski, odpowiadała za osłonę zachodniej części naszej granicy. Pierwszym krokiem na drodze do budowy lotnictwa myśliwskiego obrony powietrznej kraju było sformowanie w kwietniu pięćdziesiątego roku w Warszawie piątej Dywizji Lotnictwa Myśliwskiego Obrony Przeciwlotniczej. W składzie dywizji znalazły się wszystkie ówczesne jednostki myśliwskie naszego lotnictwa. Pierwszy pułk przeniesiony z Modlina na lotnisko Babice, czyli obecnie Bemowo, drugi pułk w Krakowie, trzeci pułk przeniesiony z Babich Dołów do Wrocławia oraz sformowany od lipca pięćdziesiątego roku jedenasty Pułk Lotnictwa Myśliwskiego w Poznaniu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku podjęto formowanie dwóch kolejnych dywizji, siódmej ze sztabem w Krakowie i dziesiątej ze sztabem w Słupsku. W trakcie formowania jednostek okazało się, że przyjęte zamierzenia z uwagi na sytuację gospodarczą Polski były zbyt ambitne, koniecznym było więc zaniechanie formowania części jednostek, a inne przeniesiono do lotnictwa operacyjnego. Ostatecznie ukształtowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku lotnictwo myśliwskie obrony przeciwlotniczej obszaru kraju miało trzy dywizje. Piątą ze sztabem w Bemowie i pułkami pierwszym i trzydziestym pierwszym w Bemowie i trzynastym w Łęczycy, siódmym, siódma dywizja ze sztabem w Krakowie i pułkami drugim w Krakowie i trzydziestym dziewiątym w Mierzęcicach, czyli to dzisiejsze lotnisko w Pyrzowicach, oraz dziesiątą dywizję ze sztabem w Słupsku i pułkami dwudziestym ósmym w Słupsku i dwudziestym piątym w Pruszczu Gdańskim. Siły te miały za główne zadanie obronę rejonów Warszawy, Górnego Śląska i Trójmiasta z zespołem portu. Dodatkowo jednostki lotnictwa operacyjnego, czyli lotnictwa przeznaczonego do osłony wojsk lądowych, miały wyznaczone sektory obrony. Siły te składały się również z trzech dywizji. Szóstej Dywizji Lotnictwa Myśliwskiego ze sztabem we Wrocławiu i pułkami trzecim we Wrocławiu i jedenastym w Poznaniu, dziewiątej Dywizji ze sztabem w Malborku i pułkami czterdziestym pierwszym w Malborku oraz dwudziestym dziewiątym w Ornecie oraz jedenasta Dywizja ze sztabem w Świdwinie i pułkami czterdziestym w Świdwinie oraz dwudziestym szóstym w Zegrzu Pomorskim.
Na początku lat pięćdziesiątych wyposażenie pułków lotnictwa myśliwskiego stanowiły samoloty z silnikami tłokowymi, Jak dziewięć w wersjach T, M, P i W. Ale już w lipcu pięćdziesiątego roku sprowadzone zostały do Polski pierwsze samoloty odrzutowe, myśliwce typu Jak siedemnaście. Samoloty te wykorzystywano do celów doświadczalnych i dla zapoznania się z nowym sprzętem. W styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku pierwsze samoloty odrzutowe trafiły do jednostek bojowych. Były to samoloty Jak dwadzieścia trzy, w który został uzbrojony pierwszy pułk lotnictwa myśliwskiego, a już kilka miesięcy później, w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, do Polski trafiły samoloty typu mig piętnaście. Do końca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku wszystkie pułki lotnictwa myśliwskiego Wojsk Obrony Przeciwlotniczej przezbrojono w samoloty odrzutowe. Aczkolwiek jednostki miały stany daleko jeszcze odbiegające od etatowych trzydziestu sześciu samolotów. Według danych na pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku piąta Dywizja Lotnictwa Myśliwskiego w trzech pułkach miała wyłącznie samoloty typu mig piętnaście, czterdzieści sześć samolotów bojowych i sześć dwumiejscowych szkolno-bojowych. Siódma Dywizja w dwóch pułkach miała sześćdziesiąt trzy Jaki dwudzieste trzecie i dwa dwumiejscowe szkolno-bojowe Jaki siedemnaście. Dziesiąta Dywizja w dwóch pułkach miała dziesięć migów piętnaście i jednego miga piętnaście w wersji szkolno-bojowej oraz czternaście Jaków dwadzieścia trzy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku wyprodukowano w Mielcu pierwszych sześć samolotów typu Lim jeden, będących licencyjnymi samolotami typu mig piętnaście. Trafiły one w pierwszej kolejności do lotnictwa obrony powietrznej kraju. Tam też trafiły w końcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku pierwsze Limy dwa, czyli licencyjne migi piętnaście bis, a później od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Limy pięć. Rozwojowi organizacyjnemu lotnictwa towarzyszył olbrzymi wysiłek szkoleniowy personelu lotniczego i kosztowna rozbudowa niezbędnej infrastruktury. Należy powiedzieć, że w latach pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć zbudowano od podstaw w Polsce dwadzieścia osiem lotnisk o nawierzchni betonowej, a szesnaście innych zmodernizowano. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku dowodzenie zapewniało główne stanowisko dowodzenia lotnictwa myśliwskiego obrony przeciwlotniczej obszaru kraju w Pyrach koło Warszawy. To znaczy wówczas, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, to była już Warszawa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym miała bowiem miejsce reforma administracyjna i ten obszar włączono już do miasta stołecznego Warszawy. Jak się mylę, to proszę poprawcie mnie w komentarzach. Tak nawiasem mówiąc, stanowisko dowodzenia umieszczono w obiektach, w których w latach trzydziestych udało się złamać niemiecką Enigmę.
Działania lotnictwa zabezpieczały też jednostki radiotechniczne wojsk lotniczych. Jak już mówiłem, system rozpoznania radiolokacyjnego tworzony był przede wszystkim na potrzeby obrony powietrznej kraju, ale także na potrzeby wojsk lądowych, wojsk lotniczych i marynarki wojennej. Pododdziały radiotechniczne stawały się ważnym elementem bezpieczeństwa ruchu powietrznego i pozwalały zapewnić wykonywanie zadań w każdych warunkach pogodowych. Pierwszym pododdziałem wojsk radiotechnicznych wojsk lotniczych była sformowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przy trzydziestym siódmym Pułku Łączności Lotnictwa na Bemowie szósta Kompania. Wiosną pięćdziesiątego roku kompanię przeniesiono do Modlina, aby dwa lata później znów wróciła na Bemowo. W pięćdziesiątym drugim roku sformowano jedenastą kompanię w Malborku. Rozwinęła ona posterunki radiotechniczne na lotniskach w Malborku, Słupsku i Krakowie, gdzie zabezpieczały loty oraz szkoliły w naprowadzaniu samolotów na cele. Na bazie tych dwóch kompanii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku sformowano w Babicach pierwszy samodzielny batalion radiotechniczny, podległy dowódcy wojsk lotniczych, który to pełnił funkcję jednostki szkolnej. W tym czasie też utworzono przy sztabach istniejących sześciu dywizji lotnictwa myśliwskiego węzły radiotechniczne wyposażone w stacje radiolokacyjne. Ich zadaniem było zapewnienie rozpoznania sytuacji powietrznej w pasie prowadzenia działań bojowych. Na początku lat pięćdziesiątych nakładem olbrzymich kosztów, adoptując na polski grunt sowieckie rozwiązania doktrynalne, utworzono system obrony powietrznej Polski. Był to system obrony obiektowej najważniejszych ośrodków gospodarczych i administracyjnych. Z uwagi na koszty nie tworzono ciągłych stref obrony, nawet w najbardziej zagrożonym północnym nadbałtyckim kierunku. W tym czasie Amerykanie, a później i całe NATO, przyjęli doktrynę zmasowanego odwetu. Doktryna ta opierała się na założeniu, że w przypadku jakiegokolwiek ataku Związku Radzieckiego na terytorium członków sojuszu NATO, U S A zareagują użyciem broni jądrowej. Doktryna ta zakładała obrócenie w ruinę najważniejszych centrów dowodzenia, ośrodków wojskowych i gospodarczych w ciągu dwóch godzin. Głównym wykonawcą uderzeń jądrowych miało być lotnictwo strategiczne Stanów Zjednoczonych, uzbrojone wówczas w połowie lat pięćdziesiątych głównie samoloty typu B trzydzieści sześć i B czterdzieści siedem, które mogły operować na pułapach powyżej dziesięciu kilometrów. Odrzutowe samoloty bombowe o przeznaczeniu strategicznym mieli również Brytyjczycy, czego przykładem był samolot Vickers Valiant. Nieprzyjacielskie samoloty operujące na takich pułapach mogły być zwalczane tylko przez precyzyjnie naprowadzane odrzutowe samoloty myśliwskie. Jak już mówiłem w pierwszej części, podstawowe działo przeciwlotnicze naszej obrony powietrznej, armata kaliber osiemdziesiąt pięć milimetrów, mogła zwalczać cele do pułapu dziesięciu kilometrów. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. W kolejnym odcinku będę kontynuował opowieść o historii naszego systemu obrony powietrznej. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania i komentowania filmu.